Witajcie. Przedstawię Wam funkcję, która nazywa się kolumna. Jest to funkcja, która może zawierać parametr. Może być to komórka lub zakres komórek, lub nie zawierać żadnego parametru, wówczas odwołuje się do komórki, do której ją wpiszemy, czyli do bieżącej komórki. I ta funkcja kolumna zwraca nam kolumnę pierwszą z zakresu, który wybierzemy. Jeżeli wybierzemy jedną komórkę, będzie to ta kolumna, w której znajduje się ta komórka. A więc mamy tak, równa się kolumna, otwieramy, zamykamy nawias. Jest to jeden, ponieważ kolumna A jest pierwszą. Jeżeli wejdziemy sobie na przykład do C i napiszemy sobie równa się kolumna, to będziemy mieli trzy, ponieważ C jest trzecią kolumną. Raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz tak, jeżeli wybralibyśmy sobie komórkę, na przykład tą, to wówczas zwróci nam trzy, ponieważ jest to trzecia kolumna. Jeżeli zamiast tego C trzy wybralibyśmy na przykład G osiem, zwróci nam siedem, ponieważ G to siódma kolumna. Możemy również określić, że nasza kolumna ma być z zakresu na przykład od E do G. Wówczas zwróci nam wartość pięć, ponieważ pierwszą kolumną z tego zakresu jest E, a E to jest piąta kolumna. Mamy pięć. To by było na tyle. Dzięki, heja!